Trzeciego października. Po trzęsieniu ziemi był ogień, lecz w tym ogniu nie było Pana. A po ogniu cichy, łagodny powiew. Czytamy o tym w pierwszej Księdze Królewskiej, dziewiętnasty rozdział, dwunasty wiersz. Pewnej, pewnej osobie, która bardzo szybko rozwijała się duchowo i wzrastała w poznaniu Pana, zadano pytanie: w czym tkwi tajemnica Twego tak szybkiego postępu? Zdecydowanie odpowiedziała: zwracaj uwagę na ostrzeżenia. Przyczyna, dla której wielu z nas tak mało zna i rozumie Pana, leży w tym, że nie zwracamy uwagi na Jego ciche przestrogi, delikatne zakazy i nakazy, na cichy powiew Jego głosu. Powiew cichego wiatru jest ledwie słyszalny, trzeba go czuć. Spokojny, delikatny nacisk na serce i rozum podobny jest do delikatnego porannego wietrzyku muskającego twarz. Jest to cichy głos, spokojnie, prawie bezszelestnie przemawiający do ludzkich serc, lecz jeśli zwrócimy na niego uwagę, stanie się wyraźniejszy dla naszego wewnętrznego słuchu. Ten głos przeznaczony jest dla ucha miłości, a miłość zawsze bardzo uważnie przysłuchuje się nawet najsłabszemu szeptowi. Jednak bywają chwile, kiedy miłość przestaje mówić. Dzieje się tak wtedy, jeśli się jej nie wierzy i nie odpowiada na jej wezwanie. Pan jest miłością. Jeśli pragniesz Go poznać i słyszeć Jego głos, stale przysłuchuj się Jego delikatnym ostrzeżeniom. W rozmowie, gdy zamierzasz coś powiedzieć, zwróć uwagę na cichy głos, na jego przestrogę i zastanów się, czy powinieneś coś przekazać innym. Kiedy zamierzasz podjąć jakąś decyzję, która wydaje ci się jasna i prawidłowa, ale w głębi duszy pojawiło się ciche zastrzeżenie, przyjmij je do serca i powstrzymaj swoje kroki, nawet gdyby to oznaczało zmianę wszystkich twoich planów i zdawałoby się niedorzecznością według ludzkich wyobrażeń. Naucz się wyczekiwać na rozwiązanie Bożych planów.
na rozwinięcie Bożych planów. Przedstaw Jemu swoje zamiary i wszystko, co jest w twoim sercu i w myślach. Niech On sam urzeczywistni i doprowadzi do wykonania tych zamierzeń. Nie polegaj na swoim rozumie. Dość często się zdarza, że on działa jak gdyby na przekór, przekór planom, jakie zamierzał, jakie zamierzył dla ciebie. Nawet może ci się zdawać, że on działa przeciw samemu sobie. Bądź uważny i posłuszny Bogu. Ufaj Mu, choćby to wydawało się niedorzeczne. W końcu Pan doprowadzi do tego, że wszystko będzie dopomagać ku dobremu. Choć wiele razy na pierwszy rzut oka mogło się wydawać, że sprawa jest przegrana. I tak, jeśli chcesz znać Jego głos, nie zważaj na rezultaty ani na mogące wyniknąć następstwa. Poddawaj się Panu, choćby On nakazywał ci posuwać się w mroku. On sam będzie dla ciebie cudownym światłem. W twoim sercu szybko rozpoznasz bliskość Boga, która tak wypełni cię swoją mocą, że najsurowsze doświadczenia i najtrudniejszy ucisk trosk życiowych nie będą mogły cię z Nim rozłączyć. Po trzęsieniu ziemi był ogień, lecz w tym ogniu nie było Pana, a po ogniu cichy, łagodny powiew.